Dzień dobry, wracam tutaj Don Ponton po przerwie. Ja tutaj jestem z gildią znowu, teraz mnie kochają, będą grzeczni. Ułożyłem ich sobie.
Ja nie cicho.
Dobra, cicho, kurwa.
Co to w ogóle?
Ej, to pytanie było?
Tak.
Ty, Michał.
Że tak.
Tak?
Tak, o.
Na 100%?
Tak. No.
Tak, bo zielony to jest handel.
Dobra.
No gracie w zielonych i nie wiecie.
A ty kurwa grasz w czerwonych i
A i co ja
Czyli na O idziemy, tak?
nie wiesz.
No ja w czerwonych i wiem.
Tak, no.
Wiem. Bo już było takie pytanie.
Ale i tak wiedziałem wtedy.
Chciałbym pozdrowić Towoluda, bo napisał wow, youtubera. I tutaj pozdrawiam Fubuza. Gotowi na następne pytanie, jesteśmy gotowi, a więc zaczynamy, wracam do gildii.
Dobra, skąd się nie obrażać, to
O, szmaragdowa, dwie sztuki.
No.
Dwie, ja pierdolę.
Mam 28.
Czy złoty czarny wiatru nosi topór rzeźnika?
Żołnierz- Topór rzeźnika?
To nie jest łucznik?
Żołnierz czarnego wiatru.
Kurwa.
To jest, a to Tak, może być.
Myślę, że nie.
Topór rzeźnik.
Kurwa, ty się podobnie odzywaj.
Nie, X, chodźcie X, pierdolić to.
Ponton się nie odzywaj.
2x.
Też 2x postałem.
Iście na O.
Jest na O.
Jestem na
Pierdolę was!
Jakie pedały zasrane.
Sorry, ja sprawdziłem na wiki, ale nie zdążyłem wam powiedzieć.
Jest gitara.
Aha, mam was w dupie.
Dwoma kątami, kurwa, stoję.
Ja stałem
Ja naprawdę mam was w dupie, to jest ponarażka.
Dwoma na O.
Ej, to widzicie, wyrzucili mnie? Ja mówię, że to jest porażka, bo ja to jest, nie zgadzam się z tym. Mną rzucają po kanałach.
Ja jeden tak, jeden na X.
Ja ich mutuję, ja wychodzę stąd, zmieniam postać. Dziękuję za uwagę, otworzymy szkatułki.
Jak będziesz tam z wiki, to mów, dobra?
O, dostałem szkatułkę okna znowu.
Słyszysz?
Dobra. Czy na serwerze Nawia istnieje
Czy na serwerze Nawia mam was w dupie? Czy na serwerze Nawia mam ich w dupie? Na razie tak. Póki co chłopaki mnie zawiedli. Jest mi przykro. Jestem bardzo zniesmaczony tym faktem. Mogę tutaj wrócić. Coś nie pykło. Się przeniesiemy do miasta, też otworzymy szkatułki. Zobaczymy, co z tego będzie, bo ja nie wiem, po prostu nie wiem. Zobaczcie, ile ludzi było, dwóch osób i po prostu odpadli. Odpadli jak ja, bo mi po prostu gildia źle podpowiedziała, a ten wojownik ma topór. O, rękawiczka, rękawiczka, wuzy. Czyli generalnie troszeczkę do przodu, jak widzicie, warto chodzić na OX-y, bo to ja jestem youtuberem. Możemy w tym odcinku jeszcze przejść się po mieście, zobaczcie jakie tłumy. Ponoć było 2600 osób na Oksie. Ja nie wiem, ile z tego prawdy, ile nieprawdy. Możemy też ulepszyć sobie ten sejmitar na 9, jak spali, to się wkurzę. Zawsze mam sejmitar od bulionera, który mi pożyczył, bo Maciek to złoty chłopak. Ale teraz zobaczcie. W sumie po Oksie można powiedzieć, że co tu mamy? A ja właśnie chciałem zobaczyć, co on tu ma.
Plus ile to było? Plus 5. Co za down? Dobra, nieważne. Mam dodania, spójrzcie. Tyle dodań. Także śmiało mogę sobie dodawać bony, albo je dodać na sklep. Tyle 7 dodań. Dodanie piątego bonu, także śmiało możemy bonować broń. Zobaczmy, co wyniknie z tym sejmitarem. Rusz samego na 8, pach. Został ulepszony. I teraz Akademia Pana Kleksa. Dlaczego się nie robi dla materiału? Mam nadzieję, że ten materiał będzie miał wyświetlenia, bo jak nie, to się wkurwię. Nie. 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 Anuluj. Wypierdalaj. Weź ziomek, wypierdalaj. Nie. Dobra, tak. Także. Kurde no. No zobaczcie, no. Ja trochę się cykam. Bo jak wiecie, to nie jest taki tani item, ale zawsze mogę go rozmiksować, chuj. Jest dziewiątka! Super, cieszę się. Cieszę się niezmiernie. Mamy przedmiot plus 9. Teraz bardzo bym chętnie mogę go dobonować. Zobaczmy. Bo piątego bonu nie będę dodawał, bo po prostu mi szkoda. Kurwa, aha, jeszcze jeden bon mogę dodać. Także te dodanie możemy tu wykorzystać, także o, pomyśl, co tu weszło. Bon pod tytułem jesteś zjebany, dobrze. Śmiało mogę Bulionersowi oddać jego miecz, będę mu bardzo wdzięczny. Także ja mogę was zaprosić do wspólnej gry wraz ze mną. Możemy zobaczyć, co w mieście, jak tam ceny przed OX-em, przed OGX-em aura stała 800, ale to najważniejsze ceny będą na dodaniach, na zmiankach i na radach, bo spójrzcie, ja miałem 7 dodań. Od znajomych, z którymi rozmawiałem, mieli po 20 nawet wyciągali, po 20 dodań, 6 rad i tak dalej. To ceny bardzo spadną, wedle mnie. No zobaczymy. No ale chociaż mam jedyny plus tego Oxa, że mam po prostu FMS-a plus 9, jestem bardzo zadowolony z tego faktu. Troszeczkę pedeków. Kupiłbym zmiankę, ale nie mam siana. Jak chcecie tą runę, to mi napiszcie. Po prostu musicie mi napisać o tą runę. To będzie runa dla widza, ona będzie tu schowana, będzie na was czekała. A ja sobie będę, w sumie będę sobie chodził, chwilę pogadamy. Jak widzicie, się rozwijam, scenę ładnie edytuję, bo w ogóle to mogę zamknąć w piździe, to w ogóle chciałem to zamknąć w OBS-ie, oj tam. Także możemy się przejść. Co jeszcze mogę wam się przejść? Możemy się przejść tu. Na pewno ludzie myślą, że będzie jeszcze jedna runda, a nie będzie. Zobaczcie, kosztuje tutaj kozaczki bardzo drogie. Jednak kozaki to kozaki, zawsze w cenie na każdym serwerze. Przedmiot uniwersalny, niezawodny.
Zobaczymy dalej. O, DM-y, czyli takie zwane SM-y, 2KK 20 SM, czyli śmiało możecie kupować i macie na te przepustki, na tą mapkę od 50 nową. Tam coś wyczytałam, że jest taka mapka. Ceny się rozwijają, będą zaraz się zmieniać, o żelki. A tutaj musicie uważać, załóżmy jak ktoś stoi, żeby nam nie wjechał wam na wolnym, bo tu jest bóg. Tak samo mogę wam opowiedzieć historię tego kostiumu. Dostałem go od widza, który kończył grę i był wdzięczny. Także no fajnie. Taki bonus tu ma, taki tu ma bonus. Wszystko jest znakomite. Znakomite to będzie wszystko. Patrzcie, tu jeszcze mam takie rzeczy. To mogę też, w sumie to mogę wam wydać. Tego wam nie wydam, bo to będę potrzebował. Ale to wam mogę wydać. Chyba że sprzedam. To wtedy nie dostaniecie tego, kto pierwszy, ten lepszy. Także zapraszam do oglądania. Bo ważne jest oglądać ten OX. Bo ten OX właśnie nie oglądać, brać udział w OX-ach. Bo są bardzo ważne. I generalnie co mogę wam powiedzieć jeszcze? Mogę wam powiedzieć, co się wydarzyło. No, że do EQ po prostu trochę pograłem. Nocny sosa. Poszedł. Możemy pooglądać, jakie ludzie mają niki. Ej, pigułka krwi, co za down. Daj mi to. Ponoć był fajny, ważny ulepszacz. Nie wiem, czy tu, na tym serwerze też? Ciekawe. O, pigułka krwi jedno. Nie, na niektórych serwerach był to ulepszacz, a na PL-u nie pamiętam. Mimo tego, że miałem jakąś tam postać, to średnio pamiętam, jak to tam, jakie to tam miało znaczenie. <laughs> Szambonurek, ja jebie. Szambonurek. Oj, zabrakło mu jednego poziomu do wejścia na oksa. Możemy mu pomóc. Hej, hej, szambonurku. Szambonurek, handluj z tym. Uj, szambonurku. To jest dla ciebie. Weź to. Jesteś świnia. Jesteś taki szambiosz, taki niewdzięczny szambiosz. Nazwij mnie. Nie nazwę cię, przykro mi. Kupisz ziomek pedeki na 30 minut? Mam dwa. Możemy mu sprzedać, może zrobić chwila życia. Zobaczymy. Ojej, on mi tu napisał.
Że tu na pewno zrobimy poważne interesy. Kurde bele. Średnio mi najeżdża, to się opłaca. To w sumie. Kurde bele. Teraz nie wiem. Mam tutaj zagwozdkę, ale no dobrze, niech będzie. Dobrze. Niech będzie, niech chłopak ma, niech się cieszy. O. Jeden. No co on robi? Ziomeczku. A. Oż ty cholerko. A chciałem go wziąć podstępem, także nie da się oszukać graczy. Gracze są czujni jak na PL-u. Tłum, jak widzicie, nadal jest, mimo tego, że jest niedziela, 21. Kolorowo może nie, że nie jest jak na Łazarzu. A i w ogóle dlaczego nie ma muzyki?
Żabol w rapie, wrócił żabol, no nie wierzę, nawet nagrał klipek, ale super, że ten żabol w rapie znowu.
Super muzyka. O, ziomek napisał przycisk. Przycisk nagrałbyś z metin2 SG.
Żabol w rapie, żabol w rapie, żabol w rapie, no nie wierzę, kurwa, żabol znowu w rapie, ale fajnie.
No my może nagramy. I w ogóle miała być ta nuta. Ta nuta jest odpowiednia do każdej sytuacji. Podgłośnijmy. Abol. Zobaczmy, co tu będzie. Nowusek.
Kiedy widzę kotki, czuję się jak pies.
Łow, łow. To jest ziomek ode mnie z gildii, który jest bardzo niemiły.
A jak weźmiesz Porsche, zrobię cię jak chcę.
Ogólnie tutaj byli niemili. Znaczy sobie nowusek jedynie był miły i co?
Ja kocham zwierzęta, zwierzęta kochają mnie.
Trzeba się pozaczynać trochę, żeby się nie czuli.
A jak jebiesz gównem, jesteś skunks, nie pies.
Zobaczymy.
Ja kocham zwierzaczki, lubię patrzeć się. Jak chodzi kotek albo tuptuś je. Jak lama nie je, to nie głodna jest.
Dobrze.
A jak głodna, no to super je. A od zawsze to ja kochałem motylki. Bo latają, no i żaden nie jest brzydki.
Zmiankę?
Słonik duży jest i jest wysoki.
Zobaczmy, czy ma zmiankę.
Trąbę ma na nosie i waży 2 tony.
Trochę porozmawialiśmy trochę o cenach.
Nie wiem, ale kozy są jebnięte.
Zobaczymy, co tu będzie dalej.
Ostatnio grałem w taką gierkę, gdzie biegałem kozą. A łosiom to się uszy pocą. A jelenie zamykają oczy nocą. Kiedy widzę kotki, czuję się jak pies.
Nic nie ma. Także nie będę przedłużał na siłę, po prostu będziecie tego oglądać.
A jak weźmiesz Porsche, zrobię cię jak chcę.
Uj. Chyba było widać mój pulpit, ale ja się tym nie przejmuję, bo tam nie ma nic konkretnego.
Ja kocham zwierzęta, zwierzęta kochają mnie.
Ja wam dziękuję za uwagę. Zapraszam do subskrybowania, do przychodzenia na Snapchata.
A jak jebiesz gównem, jesteś skunks, nie pies.
Także jest jak jest, komentujcie, łapkujcie, bo warto.
Pingwiny dzielą się na chłopaki, no i dziewczyny.
A co tu ma za białko?
Wkładają głowy w ziemię, no bo jest im głupio pewnie.
O kurwa, wiem jak słek.
A mój kutas to anakonda. Mój kutas to cipka mokra, a ja patrzę na łabędzie.
Mój kutas to anakonda. A ja dziękuję za oglądanie, zapraszam do subskrypcji,
Zwierzątka są wszędzie.
komentowania,
NC pęce w której ręce. A przede mną leży foka i chce ze mną zdjęcie.
próbowania, opowiadania o tym, co tam było na obiadek, do zadawania pytań, do tego, co mam nagrać, jakieś gry poza Metinem, bo całe życie Metina nie można grać.
Jestem w raju, czy mi się wydaje, że tam jestem? Jestem chłopak jak z Animal Porn. Chociaż wolę cipki, to lubię dotykać dziki.
Dziękuję za uwagę, pozdrawiam, trzymajcie się, hej.
Chociaż nigdy